Czternasty turystyczny rajd Mickiewiczowski do Śmiełowa miał miejsce w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. Widzimy odpoczywających po długiej wędrówce uczestników. Meta rajdu znajdowała się jak zawsze na polanie za pałacem. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym odbył się gwiaździsty rajd szlakiem Mickiewicza, zorganizowany przez Zarząd Poznańskiego Okręgu P T T K. Rajd ten prawdopodobnie zapoczątkował późniejsze rajdy mickiewiczowskie. Pierwsze odnotowane takie wydarzenie to był drugi rajd, który odbył się we wrześniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. Rajdy były organizowane z zamiarem upamiętnienia pobytu Adama Mickiewicza w Śmiełowie w tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku. Miały też na celu łączenie turystyki pieszej z edukacją historyczno-kulturową, promocję Śmiełowa i regionu jarocińskiego oraz wspieranie aktywności młodzieży i środowisk krajoznawczych. Z upływem lat rajdy stały się cykliczną imprezą. Po tradycyjnej grochówce i rozdaniu dyplomów uczestnicy pożegnali gościnny Śmiełów.